Dzień dobry, moi drodzy, witam się z Wami po niesamowicie burzliwym i nieciekawym weekendzie, ale dobra rzecz z tego weekendu jest taka, że w sobotę o godzinie dwudziestej pierwszej przestałam jeść i trzymam się do dziś, także e, robię sobie taki post pierwszy w moim życiu. Mam zamiar e, dotrwać do jutra, do godziny dwunastej, także e, jestem bardzo ciekawa, jak mój organizm będzie działał na samej wodzie i zielonych herbatach. Dużo rzeczy do zrobienia, bo mam kilka reelsów do nagrania dla klientów. Powiem Wam, że powoli moje myśli tylko idą w stronę jedzenia, więc zrobiłam sobie litr herbaty i mam zamiar ją wypić na hejnał. Ale ona smakuje. To jest najlepsza herbata, jaką w życiu piłam. Dzień dobry, moi drodzy. E, zaraz wybieram się na zakupy śniadaniowe, bo za kilka godzin wychodzę z postu. Powiem Wam, że wczoraj wieczorem i dzisiaj czuję się po prostu fantastycznie, mam taką trzeźwość umysłu e, i poczucie kontroli nad własnym ciałem, także niesamowite uczucie. Temat, co dla mnie ciekawe, wzbudził naprawdę spore kontrowersje. Część z Was mówi, że stosuje właśnie posty e, przerywane, okna żywieniowe i jesteście bardzo zadowoleni, a część powiedziała, że jak ja mogę promować takie niezdrowe odżywianie. To nie jest sposób odżywiania, to jest raz na jakiś czas i z tego, co słyszałam, moi znajomi też robią, którzy gdzieś tam znają się e, na odżywianiu, że jest to dobre dla naszego organizmu i nic nam się nie stanie, jeżeli robimy to poprawnie. Trzy dni nie jedliśmy wspólnych posiłków, to Maciek nawet dzisiaj na śniadanie koszulę nałożył. Wow, ale ty wyglądasz. Mm.